Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnych mistrzostwach Dolnego Śląska we fryzjerstwie. Przed nami masę ciekawych pokazów, ale przede wszystkim zmagania młodych adeptów fryzjerstwa. Zobaczmy, jak sobie poradzą. Z nami Wanda Ziembicka, prowadząca dzisiejszą galę. Pani Wanda jest legendą telewizji wrocławskiej. No i Pani Wando, tutaj moje pytanie pierwsze, no co Pani tutaj robi?
Proszę pani, no prowadziłam, dostąpiłam zaszczytu, zresztą po raz, no nie powiem, że no, kilkanaście lat jestem związana z tymi pokazami. Zresztą wszystko to dzięki takiej organizatorce, jest, jaką jest pani Janina Tyrcz, która od pięćdziesięciu dwóch lat organizuje te mistrzostwa. To są pięćdziesiąte drugie mistrzostwa. Te kilkanaście lat się przyglądam temu. Lubię ludzi młodych, zdolnych i kreatywnych, bo dzisiaj widać było straszną kreatywność zarówno tej dojrzałej ekipy, która była w ofie, czyli w tych pokazach ponad podziałami przed publicznością, a teraz y, widzimy to, co młodzież startująca, zarówno w seniorach, jak i w juniorach. I też piękne fryzury, no niesamowite. Do tego dobrany strój, dobrane buty, y, dobrana twarz dziewczyny, prawda? Bardzo mi się to podoba i uważam, że te talenty y, trzeba wyłapywać, prawda? Wyławiać jak perły, y, które się nadają do noszenia na zewnątrz przez piękne kobiety i nie tylko.
Z nami Michał Krzyszycha, właśnie zszedł z pokazu, który zaprezentował. Było to śniadanie u Tiffany'ego. Pokaz bardzo glamour, bardzo klasyczny, piękne upięcia. Michale, co powiesz o tych upięciach? Jakie, jaka jest twoja kobieta u Tiffany'ego? Czy to będą trendy na, na przyszły sezon? Czy tutaj w tym widzisz jakby te trendy?
Ja widzę trendy tam, gdzie kobieta jest piękna.
Czyli to jest też powrót do klasyki tak jakby, tak? Czyli...
Oczywiście, tak jak z modą wracamy cały czas, zaczerpujemy jakieś inspiracje z dawnych czasów i wszystko kręci się w kółko. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby kobieta była piękna i żeby podkreślić jej piękno. Niekoniecznie y, musi to być moda y, współczesna, y, moda dla samej mody. Dla mnie kobieta musi czuć się dobrze, seksownie, zmysłowo i pięknie.
Z nami Rafał Szydłowski i Dawid Wnuk, świeżo po pokazie Be Free. Swoim pokazem wnieśli trochę koloru, trochę dynamizmów na scenę. I Rafale, może powiedz nam, opowiedz nam o tym pokazie, jaki, co było głównym zamysłem i celem?
Głównym zamysłem i celem było pokazać, pokazać młodzieży, że nadal można pracować, nadal można się rozwijać, można pokazywać nowe trendy, nowe style czesania. Może ten styl być również na pokazy jak na dzień, na co dzień. Również myślę, że cały pokaz był udedykowany wolnością tego, żeby wszystkie fryzury były wolne, żeby to ten cała baza nie była ściśle zbuntowana na stary styl. Wprowadzamy nowy styl artystycznej pracy, która pokazuje taką pracę, jaką ja pracuję na co dzień i jaką chcę pokazać w naszym partnerstwie Be Free.
Tak jest, czyli wolność koloru, wolność wyboru, wolność formy. Dawid, czy, czy to jest właśnie współczesność, czy to jest, to jest kierunek, w którym podąża fryzjerstwo?
Osobiście uważam, że tak. Moim zdaniem fryzjerstwo cały czas się rozwija i jest coraz bardziej bogatsze i coraz bardziej rozbudowane. To znaczy, że fryzury są tak jakby ala w stylu takim, które były kiedyś, czyli piętnaście dwadzieścia lat temu, z tym, że z taką nowoczesną linią. Coś jest wygolone, coś jest podgolone, coś jest dłuższe, coś jest krótsze lub uczesane. No i przede wszystkim dominacją jest też kolor. Tak, to jest coś, co po prostu podkreśla wizualność fryzury.
No i również była tu ingerencja w brodę. Czy broda również się wpisuje w to fryzjerstwo?
Tak, owszem. No w ogóle kiedyś za czasów P R L-u, że tak to określę, w salonach fryzjerskich normalną i codzienną usługą było golenie brody. Więc ja osobiście w swojej pracy staram się po prostu wprowadzać powoli, po części, troszeczkę, troszeczkę. Tak to właśnie widać, też kolega ma w brodzie wycięty malutki, delikatny wzorek. Osobiście uważam, broda jest domeną męskości. Skoro mamy brody, czemu możemy ich nie nosić?
Piękne rajskie kolory na głowie i cięcie, cięcie odważne maszynką.
Tak, cięcie odważne maszynką, linie proste, pokazane kolory jak najbardziej, wszystko bardziej z podkreśleniem szczupłych twarzy i trochę drapieżności, tak, żeby te fryzury zmieniły się z codzienności do tego, żeby kobieta mogła pokazać, że też jest drapieżna, tak? Czy w naszym upięciu tutaj jednak upięcie nie jest standardowe, nie jest takie jak zawsze. Upięcie zostało zrobione, wykonane z różnych technik, e, karbowanych, kręconych i prostych włosów, po to, żeby było wszystko e, proste, ładne i delikatne, zarazem też, żeby miało charakter i cel tego wyjścia, tak? Moim zdaniem pani młoda powinna być nowoczesną panią młodą, a nie zbitym tradycyjną czesaniem wszystkich koków. To upięcia muszą być nowoczesne, lżejsze na głowie, a zarazem takie, którą zwracają uwagę na tą panią młodą.